No i siemanko wszystkim. Piotr Boufał, Madcat Polska, w pogoni za sumem. Witam Was kolejny raz na moim kanale. Dzisiaj taki samotny wyjazd aktywny. Dawno już na takim wyjeździe nie byłem. Rzadko ogólnie, jak sami wiecie, mam takie wyjazdy z racji tego, że prowadzę swoje szkolenia i czas mam dosyć mocno ograniczony na swoje wyjazdy. Mamy godzinę, chwilę po godzinie 6, chwilę przed czwartą, znaczy chwilę po czwartej wyjechałem z domu. Dojechałem nad samiuśką wodę. Zobaczcie, jak ona cudnie wygląda. Coś pięknego. Naprawdę. Warto. Warto się czasami zerwać dla takich widoków. Mogłem być troszkę wcześniej, ale powiem wam, że jestem świeżo po urlopie. Chciałem sobie trochę dłużej pospać, znaczy dłużej. I tak mało spałem, bo poszedłem spać po godzinie 24, a o czwartej już pobudka była. Także zanim się zwinąłem, zanim zatankowałem łódkę, zanim to, zanim tamto, zanim siamto, to trochę mi tego czasu minęło. Łódź właśnie zwodowałem. No i zobaczymy. Jestem mega, mega ciekawy, co się będzie dzisiaj działo. Nie pozostaje mi nic innego oczywiście, jak założyć rosówki. No i płynę szukać ryb. Także mam nadzieję, że do ryby. Dobra, jeszcze sobie szybko rosówki przy was założę, póki nie odpłynąłem. No ja mam tak na przykład, że lubię sobie dopłynąć na miejsce i już mieć, wiecie, wszystko gotowe, nie? Nie to, że dopływam na miejsce, dopiero zakładam rosówki, czy tam żywca, co tam mam. Tylko od razu muszę mieć już założone, nie? Wiecie, o co chodzi, nie? Bo tam już nie mogę tracić czasu na to, żeby zakładać te rosówki. I oczywiście łowię silent teaserem 100, nie, to jest 200 chyba, tak, 200, 200 gram rosóweczki. Jak widzicie, nie jest za dużo, ale to mówię, nie o to chodzi, żeby ich było dużo. To sobie ściągniemy, okularki. Ale woda jest podwyższona, widzę. I to tak dosyć sporo, myślę, że z pół metra, może więcej. Płynę na pierwszą miejscówkę. Słuchajcie, jestem mniej więcej po godzince pływania. Chłodno, zimno, nie jest sympatycznie. Taki chłodny ten wiaterek. Nie jest mocny, ale chłodny. Nie widziałem na razie nic. Jedną metróweczkę gdzieś tam jakaś przelatywała, ale olałem temat. Szukam na razie ryb bez pukadła. Jak się będzie, nic się nie będzie działo, to wyciągnę pukadełko i będę próbował coś z pukadłem. Póki co cisza na echosondzie, pustki totalne, nie? Mówię, godzinę czasu przepłynąłem.
I nic nie widać. Do tych, którzy uważają, że echosonda łowi, że wystarczy mieć echosondę i same ryby wskakują do wody, to niestety, ale tak to nie wygląda. To jest najlepszy przykład właśnie na to, że jeśli ryb nie ma, nie widać, to możesz mieć i 50 tych echosond i nie złowisz. Po nie wiem jakim czasie zaciąłem pierwszą rybę, niedużą, ale powiem wam, że naprawdę nic, totalnie nic na echosondzie nie widać. To była pierwsza ryba, na którą stałem z 10 minut, ona ma z metr długości, naprawdę. <clears throat> Nie jest większa. <clears throat> Ale tak mi zależało ją złowić. Była tak sprytna, siedziała w takich zaczepach. Pokazywała się raz na jakiś czas. <clears throat> Tak długo nad nią stałem, naprawdę. Powiem wam, że te ryby w tym roku naprawdę bardzo specyficznie się łowi, naprawdę. Dziwnie tak, inaczej. Tak się prezentuje, nieduża rybka. Normalnie bym takiej rybie w życiu nawet rosówek nie podał, ale tak mnie zdenerwowała. Gdzieś tam łaziła, pokazywała się, ukrywała się w tych zaczepach i naprawdę mega chciałem, bardzo <laughs> chciałem złowić tą rybę, nie wiem dlaczego. Może taka trochę frustracja, że tych ryb po prostu nie widać. No nie widać po prostu totalnie nic, nie? Mamy godzinę 10 i mega ciężko, naprawdę. Mega ciężko, nic, totalnie nic nie widać. Tylko wam pokazać. Nieduża ryba. Taki z 90 metrów może. Max. Więcej nie ma ta ryba. Nieduża rybka. Tak się prezentuje. Masakra. Tak ciężko rybę, nawet taką, nie? Trzeba będzie zacząć zmieniać łowiska, jeździć po jakichś zbiornikach, bo na razie Odra tutaj słabo daje. Słuchajcie, zakończyłem wędkowanie po około 4 godzinach. Nie pływałem za długo, stwierdziłem, że nie ma to większego sensu, nie było ryb widać w ogóle, w ogóle. Udało się złowić tą rybę, którą widzieliście. Zadzwoniłem do żony, powiedziałem, że wracam do domu, nie będę siedział cały dzień i łowił na pustyni. Nie wiem, co się dzieje na Odrze, naprawdę nie mam zielonego pojęcia, dlatego się zebrałem i pojechałem na, znaczy jadę, jestem w trasie, na zbiornik zaporowy. Niestety nie mogę wam zdradzić konkretnie, jaki to zbiornik. Przede wszystkim dlatego, że łowią tam moi koledzy i nie chciałbym psuć im tej wody. Lecę na ten zbiornik zaporowy, dostałem tutaj cynę od kumpla, ode mnie z Matkata, Łukasza Poetka, zresztą serdecznie pozdrawiam, że tam fajnie rybki biorą, także zobaczymy. Jeżeli się uda namierzyć jakieś fajne rybska, zacinam jak leci każdą rybę.
Powyżej metra. Także mam nadzieję, że ilościowo się uda. Łukasz ostatnio ilościowo tam fajnie połowił. Że dość gadania, widzimy się nad wodą. No i dobra, słuchajcie, dopłynąłem, znaczy dojechałem nad wodę. Łódka już zwodowana. Tu będziecie dzisiaj na takim wysięgniczku i stąd będziecie dzisiaj się na mnie patrzeć. Pogoda jest przepiękna. Wody niestety wam nie mogę pokazać, tak jak już mówiłem. Także wybaczcie mi, ale mówię, chcę uszanować to, że koledzy tu pływają i no nie chciałbym tutaj psuć tej wody. A ja siadam i szukamy ryb. Nigdy tu nie byłem, także chwilę mi pewnie to zajmie, żebym rybska jakiś znalazł. Dalej łowię tam tym samym zestawem, którym łowiłem, czyli Silent Teaser, rosóweczki. A jak trzeba będzie coś zmienić, to będę zmieniał. Także zakładam rosówy i łowimy. Jest pierwsza ryba. Nieduży, ale większy się tam gdzieś kręcił, wiesz? No, metrówa. No jest tam był jeden większy. Tak. No ten wyszedł od razu, zaskasował, nie? Ale mnie oblał wodą zimną. Ciężki ty. Widziałem takie trzy ryby koło metra, jedną taką 170, ale tak szedł wysoko w górę i tak 6 metrów ode mnie i nagle odbił. Czekaj, ja tylko pokażę tu. O. Leci. Ale słuchajcie, szukam w dalszym ciągu. Po tamtej rybie nie widziałem na razie żadnego zapisu. Dużo tracę czasu na szukanie miejsc potencjalnych na takim zbiorniku. No dobrze jest znać go, mieć jakieś punkty nawigacyjne. Pływam po miejscach z które mi polecał Łukasz, w których łowił ryby. Bynajmniej trzymam się mniej więcej takich miejsc. Nie widać w ogóle ryb. W ogóle ryb nie widać, także zaraz chyba zacznę pływać po płytszej wodzie. Szukam ich między 7 a 9 metrem. Teraz płynę na jakąś jedenastkę znalazłem. I naprawdę nie ma ryb. Ogólnie temperatura od tamtego momentu wzrosła o prawie 2 stopnie, także to jest dosyć sporo, jak na tak krótki okres czasu. I nie wiem, czy te ryby właśnie tego nie odczuły i gdzieś nie poszły na płytszą wodę. Nie wiem, będę szukał, będę próbował, zobaczymy. Mam nadzieję, że do ryby. Jest kolejna rybka, taka koło metra. Zobaczymy, czy się uda. Złapał. Jest! Też metrówka. No nic innego na razie, nic innego nie widzę, także. O, większy od tamtego. Taki 120, 130 może. Silne, daleko ma te ryby. O, ze 130 max, więcej nie ma pewnie. O, fajna, gruba rybka. Gruba, bardzo spasiona ryba. Zaraz go wam jeszcze tak pokażę, jak się prezentuje. Silent teaser oczywiście. Fajny, gruby taki minio. Naprawdę fajna rybka. Tak się prezentuje. Dobra. To do domu. O. Miały też bambosy, miały dwa kendory, stały na bazorach.
Kasza, kasza, myżo.
Myżu łysy płaco.
No nie wiesz, jak ty byś był tym jakimś bohaterem z bajek, nie? To mi najbardziej przypominasz tego. Porkiego z Looney Tunes. Tą świnię.
A ty mi to przypominasz tego.
Albo wiesz co, jeszcze Elmera, kurwa. Elmera, ten co Bugsa gonił, kurwa, łysy taki.
Mi z bajki przypominasz Czosnka tego ze Świnki Pepy.
Ja? Podejrzewam, że tobie przypominam albo Kapitana Amerykę.
Kapitana Amerykę. Ja bym powiedział, że taki głupi jesteś.
Goofy. <laughs> A Tomek? A Tomek?
A Tomek to przypomina tego, jakby miał kapelusz tego, co na królika Bugsa polował.
Elmera, no mówiłem wcześniej o Elmerze.
A. No.
Chuj wie, co Tomek przypomina. Tomek nie przypomina w ogóle superbohatera.
Jestem nikim.
<laughs> Jesteś nikim, kurwa. Hej, słuchajcie, musiałem zmienić przynętę, ale gorąca podłoga, masakra, czekajcie. Tak się nagrzało. Słuchajcie, z rybami bardzo słabo. Widziałem jedną teraz przed chwilą taką rybę około 190 cm, płynąłem za nią chwilę i gdzieś za chwileczkę odeszła w bok, już nie mogłem jej później znaleźć. Ryb, powiem wam, naprawdę jak na lekarstwo. Połowię jeszcze z 2 godziny dosłownie, wrócę chyba w to miejsce, gdzie miałem te rybki, które widzieliście, bo tam się cokolwiek chociaż pokazywało. Ukrop jest straszny, jest ze 30 albo więcej stopni w słońcu, a mamy godzinę gdzieś koło godziny 11. Także myślę, że z 2-3 godzinki max i spadam do domu, bo się po prostu nie da wysiedzieć. Założyłem teraz klong teasera ze względu na to, że płynąłem, nie zauważyłem i gdzieś o dno na takiej półce dwumetrowej zahaczyłem i nie szło wyciągnąć, musiałem odciąć plecionkę, także leci w ruch klong teaser, rosówki wiadomo, klasycznie. No i szukamy dalej. Może być dobry, wiesz? O, dobra ryba. Dobra rybsko, dobre rybsko. Silny, ty. Dobra ryba. 180 takie? No.
7180. O, już bąble puszczam. Ale się zmachałem, kurwa, Daniel.
Piotrek, bo to ciężko, bo to gorąco.
Z 10 metrów. Jest rozgrzany. Nie chcę mu krzywdy zrobić.
Moja siła się nieraz nagrzeje, ale czasem
No kurwa, patrz, nie chce się podebrać. No. Jebany, jaki silny. Tu dwuja to chłopie, co ona by tu robiła? Czekaj, bo się tak obrócił pierdzielony, że nie mogę. Ach. Dobra, mam go. Fajna ryba. No nie teraz, tylko nie teraz, tylko nie teraz, koleżko. Łeb mały.
połowę ma.
Tak. O. Czekaj, kija przymierzę, zobaczymy. 180. Bo jeszcze ogon jest tam zawinięty.
No,
No i spoko. Pokażę wam tą rybę. Na ile mi się uda oczywiście. Gruba, fajna taka 180. Ten akurat takiej głowy nie ma, upasionej. Ale jest cudowny. Naprawdę piękna ryba. Słuchajcie, myślę, że trzeba wypuścić rybę. Także wypuszczamy. Zdjęcie się jakieś tam udało zrobić. Piękna, no. Fajnie. Fajnie dała dużo skręcić. Pa, pa.
Ale ulga. Słuchajcie, jestem już w aucie. Udało się wyciągnąć w końcu łódkę. Jestem mega zmęczony tym słońcem. Wstałem o 3 nad ranem i powiem wam szczerze, że w tym słońcu nie da rady po prostu. To trzeba siedzieć do godziny jakiejś tam maksymalnie do godziny 12 i spadać do domu. Byłem troszkę wypuszczony po urlopie, także fajnie, że udało się cokolwiek złowić po dosyć, dosyć długiej posusze na Odrze. Fajnie, że znowu podziałały rosówki. Dla mnie przynęta numer 1 oczywiście z klonk teaserem bądź z silent teaserem. Dla mnie są to przynęty numer 1 na obecną chwilę. Słuchajcie, wracając jeszcze do jednej ciekawej rzeczy, chciałem wam powiedzieć o fajnej funkcji, jaka teraz powstała w aplikacji Fishsurfing. Mianowicie chodzi o bazę łowisk. Są to łowiska dodawane na bieżąco przez wędkarzy, czyli przez użytkowników aplikacji. Możecie sobie dodawać swoje własne łowiska publiczne, dodawać zdjęcia z tych łowisk, dodawać opisy, filmy, opłaty, jakie tam są, kto jest właścicielem, zarządcą tej wody, także masa ciekawych, fajnych informacji. I powiem wam szczerze, że ja przez bardzo, bardzo długi czas korzystałem z internetu, przede wszystkim właśnie w poszukiwaniu zimą, w poszukiwaniu łowisk. Teraz wszystko w jednym miejscu, w tej chwili jest dodanych około 1400 wód publicznych. Ma być około 2,5 tysiąca, także no myślę, że jest w czym wybierać i każdy z Was, każdy z nas znajdzie jakąś wodę ciekawą dla siebie. Ja na pewno będę korzystał i dzisiaj na tym łowisku, w którym byłem, jest również w tej aplikacji. Niestety nie mogę Wam zdradzić, na jakim łowisku byłem, ale wierzcie mi, że kupa przydatnej, fajnej wiedzy. Także sprawdzajcie, odwiedzajcie aplikacja Fishsurfing i oczywiście zapraszam Was na swój profil Piotr Boufał w aplikacji. Dodałem niedawno ciekawy blog o łowieniu sumów w płytkiej wodzie. Także jeżeli ktoś jest chętny i chciałby skorzystać z mojej wiedzy, to serdecznie zapraszam. Tymczasem kończę. Jeżeli film Wam się podobał, to oczywiście zostawcie łapę w górę, subskrybujcie, dzwoneczek, a my widzimy się w kolejnym odcinku już niedługo. Także trzymajcie się i na razie.